Zapraszam do testu. No i co? No to jedziemy. Jest bajabongo. Czekam, aż dosłownie chwilę obcieknie. Siemanko. W ostatnim odcinku z listwy lipowej przygotowaliśmy taki korpus pod naszego woblera. Natomiast dzisiaj kontynuujemy serię od listwy lipowej do łownej przynęty. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przygotować ten kawałek drewna pod kontakt z wodą, czyli zaimpregnujemy go, przygotujemy pod malowanie oraz uzbroimy. Będę montował wkręty, obciążenie oraz system grzechotki. W tym odcinku również pokażę, jak z druta sam własnoręcznie przygotowuję wkręty oraz przeprowadzimy dwa testy. Pierwszy test to będzie dobór obciążenia. Pokażę Wam, jak ja dobieram obciążenie pod woblera, jak sprawdzam jego dociążenie, a drugim testem będzie test wytrzymałości naszych wkrętów. Sprawdzimy, czy jakaś ryba lub zaczep będzie w stanie wyrwać wkręta z tego woblera. Zapraszam do oglądania. Przechodzimy do etapu impregnacji naszego korpusu z drewna lipowego w kaponie. Używam takiego. Jakie działanie ma kapon? No przede wszystkim jest taki grunt, grunt do drewna. Impregnacja, stabilizacja struktury drewna, zamknięcie porów i utwardzanie drewna. Są różne szkoły też, jak aplikować kapon. Niektórzy robią to za pomocą pędzelka, ja robię to kąpielą, czyli po prostu zanurzeniowo i zostawiam. Niektórzy robią, nie wiem, kilka krótkich kąpieli, zanurzają na minutę, wyciągają, czekają aż wyschną, powtarzają. Ja zawsze robiłem to w ten sposób, że woblera, korpus wsadzam na noc do kaponu zanurzeniowo, żeby cały był zanurzony. Chciałbym, żeby on przez tą noc po prostu dobrze nasiąkł. Rano go wyciągam, suszę. Suszę, aż wyschnie. Spokojnie dwadzieścia cztery godziny, potem delikatny szlif i przechodzimy do kolejnego etapu. No i co? Robimy kąpiel. Korpus już się kisi w kaponie. Ważne jest, żeby był cały przykryty. I zostawiamy na całą noc. Biorę kawałek druta. Tak przekładam. Następnie nad pudełko. I w taki sposób w pudełeczku na druciku zostawiam tak na dwadzieścia cztery godziny.
Po kaponie bierzemy klocek i go delikatnie szlifujemy. Na tym etapie tylko zdzieramy włos. To teraz pokażę Wam, jak robić taki wkręt z takiego druta. Drut, który nas interesuje, to drut oczywiście ze stali nierdzewnej. Innego w ogóle nie bierzemy pod uwagę. Z tego co pamiętam, to też to występuje pod, można znaleźć pod nazwą drut dentystyczny. Ja kupuję do dużych jerków grubość jeden przecinek dwa milimetra średnica, do mniejszych jeden przecinek zero. Mniej więcej taki kawałek. Ciach. Następnie wyginam go do takiej postaci i montuję w imadle, tylko staram się zrobić tak, żeby tutaj te końcówki były maksymalnie blisko siebie. Montuję taki hak na wkrętarkę, ustawiam wolne obroty, haczymy i nie robimy tego tak na luzie, tylko według moich obserwacji lepiej wychodzi, jak robimy to idealnie w pionie i jeszcze ciągnę do góry, tak? Czyli wkładam w to trochę siły. No i powolutku zaczynamy to skręcać. Widzisz, nawet ręka się, no widzicie, nawet ręka się trzęsie, no bo po prostu ciągnę, tak? Żeby tu była siła. Teraz uwaga. Jak coś takiego macie świeżo po skręceniu, to tu ten element zwoju, który tworzycie, <clears throat> może być gorący. Więc nie dotykajcie go przez jakiś, jakąś chwilę, bo się możecie sparzyć. No i mamy wkręt. Obcęgi. Taka odległość. No i oczywiście w okularach ochronnych, ponieważ ten element, jeżeli go nie trzymamy, no to on nam oczywiście gdzieś tam odstrzeli, więc uwaga. I mamy gotowy wkręt. Tyle roboty. No dobra, to przechodzimy do wklejenia i wkręcenia naszych wkrętów. Używam kleju dwuskładnikowego, epoksydowego.
Otwory, które wcześniej wykonywaliśmy, <clears throat> są oczywiście tylko otworami prowadzącymi, więc tu dużą robotę trzeba wykonać po prostu ręcznie. Teraz ważny moment, trzeba złapać i mocno ścisnąć, żeby po prostu go wyrównać. O, teraz widzimy, o co chodzi. I teraz jest osi. Mamy. Czynność powtarzamy z każdym wkrętem. Mocny ścisk. <clears throat> No i tak to się prezentuje. Sprawdzamy, czy są w osi. Zobaczymy, czy jest szansa, żeby ryba lub zaczep wyrwała wkręt z listwy lipowej. Zapraszam do testu. Kreskami zaznaczone, jak głęboko wkręt został wkręcony. Więc ten jest najpłycej, no to wiadomo, że zaczniemy od tego. Ani rusz. Widzicie, cały stół chodzi. No tak wam powiem. Żadna ryba nie przełoży takiej siły, jak ja teraz kombinerkami, ciągnąc jeszcze ciężarem ciała, gdzie ważę stówę. No wątpię, żeby jakiś szczupak był w stanie wygenerować taką siłę czy zaczep, żeby po prostu to wyrwać. Jestem pewny, że ten sposób mocowania wkrętów, który ja Wam zaprezentuję, jest solidny. Te otwory, które wiercimy <clears throat> początkowo, w poprzednim odcinku było pokazane, to są tylko otwory prowadzące. Wkręt ma, ma większą średnicę, więc poza tym, że ja go jeszcze wklejam, to jeszcze go wkręcam, jak sama nazwa wskazuje. Moim zdaniem nie ma takiego szczupaka, który byłby w stanie wyrwać wkręt z tego woblera.
No więc skoro mam jeszcze trochę kleju, to przechodzimy do zrobienia tego systemu grzechotki. Więc prosty temat. Bierzemy trochę kleju i nakładamy oczywiście na kołnierz. Zakleiłem na razie system grzechotki tylko z jednej strony, ponieważ jak przyciskałem, to tutaj mógł od strony wewnętrznej, od kanału wypłynąć troszeczkę klej. Jakbym rzucił teraz kulkę i zamontował drugą stronę, ta kulka mogłaby mieć kontakt z tym klejem, wtedy już, nie wiem, nie byłoby tak metalicznego dźwięku tej grzechotki, albo nie daj Boże w trakcie, nie wiem, oczekiwania, aż to wyschnie, jeszcze by tam gdzieś się przykleiła do ścianki i byłaby dupa blada. Kleję z jednej strony, zostawiam, aż to sobie wyschnie i dopiero przechodzę do montażu drugiej strony. Na czas wiązania delikatnie sobie to ściskam, no i zostawiam na kilka godzin. No i co? Tam już ładnie się związało. Widzę, że klej nie wypłynął. Mogę wziąć kuleczkę. Ładny metaliczny dźwięk. Nakładamy klej na kołnierz. Tym razem nie montuję wimadło, bo nie chcę, żeby kulka, która leży teraz na jakby dnie, czyli opiera się na tej starej powłoce, która już związała, nie chcę, żeby teraz miała przez najbliższe kilka godzin kontakt z tą, którą świeżo przykleiłem. Więc zostawiam w takiej pozycji, tylko tutaj kładę sobie nakrętkę, zaraz na to położę coś cięższego, żeby to trochę docisnęło. No i zostawiam tak na kilka godzin. No i mamy grzechotkę. Wobler przynajmniej wart już dwa grosze. Czasami jak jest mętna woda, to grzechotka robi robotę i otwiera wodę. Więc teraz trzeba to zaszpachlować. Używam takiej, chyba ją kupiłem w Leroy Merlin. Jak widać, jest to szpachla akrylowa, szybko schnąca do wewnątrz i na zewnątrz, więc, więc kontakt z wodą jest jej niestraszny. Taki plastik troszeczkę. No i co? Nic prostszego nie ma. Cienka warstwa z jednej.
I z drugiej strony. W przypadku tej szpachli nie radzę kłaść grubszej powierzchni niż siedem milimetrów. Milimetr wysycha, milimetr wysycha i tak dalej, i tak dalej. Teraz to sobie zostawiam do wyschnięcia. W międzyczasie, gdy szpachla sobie schnie, można przejść do wyboru kotwic i kółek łącznikowych. Najczęściej stosuję te kotwice V M C o tym symbolu. Jeżeli chodzi o wymiary, no to biorę jedynki lub jeden, zero. Są to mocne kotwice i bardzo ostre. Alternatywnie stosowałem również J M C o symbolu dwieście szesnaście, jeden zero lub jak tutaj jedynka. Jeżeli chodzi o kółka łącznikowe, no to nawet nie boję się używać takich z wytrzymałością czterdzieści kilo, ale naprawdę dobrze pasują do dwunastu, do dwunastu i piętnastocentymetrowych jerków, ładnie siedzą. Do takich dziesięć centymetrów, dwanaście centymetrów, no to już raczej bym gdzieś zalecał dziesięć dwanaście kilo wytrzymałości. A czy wybierzecie V M C, J M C, czy B K K, czy każda inna firma, która ma dobrą opinię na rynku, no to na pewno będzie dobra. Ja Was tutaj nie mam na celu przekonywać do żadnej z tych firm. Po prostu mówię, co ja stosuję, co mi się sprawdziło. Najczęściej stosowałem te kotwice. Do zbrojenia, e, kółek łącznikowych w kotwicę bardzo polecam taki przyrząd. Tak to się prezentuje po wyschnięciu. Szpachla, pierwsza warstwa. Teraz uzupełniamy. I zostawiamy do wyschnięcia. Cała pod lodem, nie da się łowić. Już po nałożeniu trzeciej warstwy jutro rano zeszlifuję i będziemy przechodzili do testów obciążenia. Szpachla zaschła. Czas <clears throat> na przeszlifowanie tego. No to jedziemy. Tyle o ile jest ok. Ważne, żeby była równa powierzchnia. Można byłoby tu jeszcze mocniej to zdzierać, potem się już pobawię, ale i tak na to pójdzie jeszcze kilka warstw podkładu, lakieru, więc to wszystko się wyrówna, nie ma co się tak tutaj nad tym spuszczać.
Jest bajabongo. Przechodzimy do doboru obciążenia <clears throat> i tego, jak ja to robię i co Wam mogę tutaj doradzić. Przede wszystkim metoda prób i błędów. Tutaj nie ma złotego środka, trzeba próbować. Ja natomiast wiem, że z tej partii drewno przy rozmiarze dwanaście centymetrów do tego jerka z przodu potrzebuję dociążyć dziesięć i pół gramów, natomiast z tyłu dwanaście. dziesięć i pół, no można powiedzieć dwanaście, tak? Przy zastosowaniu takiej gramatury obciążenia w przypadku tego jerka jest to jerk tonący. Zawsze jerki staram się robić tonące, ale oczywiście możecie się bawić. Trochę mniej obciążenia będzie neutral, trochę dorzucicie, będzie szybciej tonący. Więc po prostu trzeba kombinować. Jeżeli chcecie myśleć o masowej produkcji, czyli nie wiem, zrobić powtarzalną ilość dziesięciu, dwudziestu, a może i więcej takich woblerów, to musicie każdy taki wystrugany korpus, który ma już powiedzmy tą grzechotkę i wkręty, zważyć. Następnie musicie sobie zanotować, ile waży taki korpus przed dozbrojeniem. I żeby mieć ten schemat, to musicie po prostu potem porównywać, tak? Jeżeli korpus jest w tym zakresie wagi, powiedzmy, nie wiem, waży X G, no to wtedy lecicie ze schematem, dorzucacie tyle obciążenia, ile macie zanotowane. Przede wszystkim na początku baza, którą chcecie dociążyć, musi mieć stabilną wagę. Jeżeli robicie to z tej samej partii drewna, według szablonu, tutaj nie powinno się rozjeżdżać. Natomiast jeżeli traficie na inną partię, no to lepiej to zawsze zważyć i sobie porównać, czy baza waży tyle samo. Do testu obciążenia oczywiście bierzemy woblera, znaczy korpus, e, tak jak miałby być już na gotowo, czyli musimy już do testów również uwzględnić to dociążenie oraz kotwicę z kółkami łącznikowymi, które również swoje ważą. Wagę i testy przeprowadzamy z kompletnym obciążeniem. Oczywiście dojdzie jeszcze tutaj podkład, lakier, farba, ale to nie ma tak dużego wpływu na wyporność tego jerka, więc możecie mi zaufać. Zrobicie takie testy z kotwicami, z obciążeniem i te, z takim korpusem. Zapiszecie to sobie w swoich notatkach, zważycie bazę, ile waży i możecie na tej podstawie tworzyć sobie schemat. Zahaczamy kotwicę. Tak przygotowany korpus możemy zacząć wyważać. Montujemy to obciążenie na razie bez kleju, tylko sobie wsadzamy. Można to delikatnie zakleić taśmą, ewentualnie jeżeli jest luźno, przytrzymać to recepturką.
No i słuchajcie, na początku można zrobić testy. Zobaczmy, z jaką prędkością tonie fabrycznie przygotowany jerk tonący. Oczywiście im wyższe naczynie, tym dokładniej to sprawdzimy. Teraz zrobimy test na moim gotowym, który też jest tonący. Widzicie, jest to bardzo zbliżony. Jest nasz prototyp.
Idealnie. Jest tonący. Czegoś takiego właśnie oczekuję po jerku. Wrzucam go do wody, obławiam maksymalnie takim jerkiem wody do dwóch, trzech metrów głębokości. Jeżeli tonie z takim tempem, nic więcej nie potrzebuję. Wrzucam, daję mu dosłownie dwie, trzy sekundy, jest już na pożądanej głębokości i zaczynamy jednostajnie zwijać lub szarpać, jerkować, zwijać z przerwami, jak tam sobie chcemy.
Teraz wyciągam to obciążenie, daję mu spokojnie wyschnąć. Niech to będzie nawet doba, ponieważ to jest ok po kaponie, ale niech on sobie spokojnie wyschnie i przechodzimy do kolejnego etapu, czyli będziemy montować obciążenie, wklejać, szpachlować i następnie podkład. Obciążenie już wklejone, nałożyłem pierwszą warstwę szpachli. Pamiętajcie, tak jak mówiłem, nie robimy tego na raz, warstwa po warstwie, czekamy aż wyschnie, nie, nie grubiej niż milimetr, więc na spokojnie. Tu trzeba położyć kilka warstw. No i potem wszystko wyszlifować i korpus będzie gotowy do nałożenia podkładu. Pierwsza warstwa przeschła, widzicie, takie kratery się porobiły. Uzupełniamy znowu. Jeszcze troszeczkę. <clears throat> Ostatnia warstwa. No, już jest ok, wypełnione, więc teraz szlifujemy. Kiedy już mamy to zaszlifowane, no to ogólnie nigdy tak nie robiłem. Zawsze robiłem na żywioł, to znaczy tu zahaczałem drucik, robiłem kąpiele w podkładzie, w lakierze, w malowaniu i na sam koniec nożykiem to zeskrobywałem. Przemyślenia miałem takie, że jeżeli się to robi nie po każdej warstwie, to raz na końcu, to wtedy lepiej schodzą te wszystkie lakiery i te farby z tych wkrętów. Natomiast teraz zrobię testy pierwszy raz, po prostu zaklejam to dwustronnie taśmą malarską.
W ten sposób. Tutaj dociskam. No zobaczymy, czy to zadziała. Nigdy tak nie robiłem. Nie był to dla mnie jakiś wielki problem. A teraz mam okazję, więc sprawdzimy. Zabezpieczę tak sobie każdy wkręt i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście przed tym, jak wsadzamy to do kąpieli, to dobrze to po prostu przedmuchać te wszystkie okolice, gdzie mógł jakiś pył ze szlifowania jeszcze zostać. Przedmuchajmy, żeby mieć pewność, że po prostu nie ma żadnych, żadnego pyłu ze szlifowania i tak dalej. Ciekaw jestem, czy to w ogóle coś da, czy będzie tylko gorzej. Czas pokaże. Teraz przechodzimy do podkładu. Ja używam takiego śnieżka Nitro, biały połysk. Połysk, ponieważ uważam, że po prostu lepiej ta farba siada na tym połysku niż na jakimś macie.
Używam białego podkładu Nitro, ponieważ dobrze wiąże się z drewnem lipowym i tworzy taką twardą i stabilną bazę pod malowanie. Nitro penetruje również powierzchnię drewna lepiej niż farby wodne czy akrylowe, dzięki czemu podkład też nie łuszczy się i lepiej izoluje drewno. Dodatkowym atutem jest odporność na wilgoć po wyschnięciu, co ma znaczenie przy regularnym kontakcie z wodą.
No i jedziemy. Pamiętajcie, żeby farbę wstrząsnąć lub wymieszać przed jej nałożeniem. Mamy farbę, drut. No i co? Zanurzamy. Ja to robię kąpielą. Czekam, aż dosłownie chwilę obcieknie i przekładam. Tak sobie schnie. Potem ponawiam ten zabieg, tylko że od drugiej strony. Tutaj na szczycie, jak teraz zanurzałem go, no to ta farba grubiej po prostu może się odłożyć na spodzie. Potem obracam go. Podwójne takie nałożenie podkładu powoduje, że będzie ten podkład po prostu równo nałożony. Z obu stron powinien mieć taką samą lub porównywalną grubość. Tyle filozofii. Czekamy, aż to totalnie wyschnie. Robimy potem drugą kąpiel drugą stroną.
Tak to się prezentuje po pierwszej warstwie podkładu.
Drugie zanurzenie, tak jak wspomniałem, obróciłem teraz stronę, głową w dół nurkujemy i jednostajnie wyciągamy. Tak się prezentuje nasz korpus <clears throat> po dwóch warstwach podkładu. Jest gotowy.
Drewno jest zabezpieczone, wkręty siedzą, grzechotka działa, korpus przeszedł testy obciążeniowe oraz wkręty przeszły testy wytrzymałościowe. W następnym odcinku, który jednocześnie będzie ostatnim już odcinkiem z tej serii, czyli jak stworzyć własnoręcznie jerka szczupakowego, będzie malowanie, lakierowanie oraz wykończenie tego korpusu. Również pokażę, jak ten jerk pracuje w wodzie, zaprezentuję jednostajne prowadzenie oraz szarpanie, czyli jerkowanie, to do czego tego typu przynęta jest stworzona. Jeśli chcesz zobaczyć, czy ten kawałek lipy może się zmienić w łowną przynętę, zostań na kanale. Zapraszam.